Witam wszystkich, Aleksandra Gołda dla kanału Real News kropka P L, a ze mną pan Dawid Załęcki. Dzień dobry.
Witam.
Jak samopoczucie tutaj na walkach freak, na konferencji walki freakowe, to pana debiut.
Tak, mój debiut, no dziwnie trochę, nie moje klimaty, no próbuję się tu odnaleźć, jest ciężko, no zobaczymy, jak dalej będzie.
Denis namówił pana tutaj do udziału i teraz myśli pan, że to dobra decyzja?
Czy dobra, to się okaże później. On tak naprawdę mnie nie namówił, tylko prawie mnie zmusił. Także, a co będzie, zobaczymy, nie?
A w jaki sposób zmusił?
<laughs> No męczył mnie, męczył i męczył. Jeszcze do tego kole-, koledzy męczyli i w końcu dałem się namówić.
Jakie argumenty dawał, dawał, żeby pan zawalczył?
W sumie na początku używał argumentu takiego, że jak ja jeszcze pobiję Alana, to on nie będzie musiał z nim robić rewanżu, którego on nie chce, bo wiadomo, że to będzie do jednej bramki.
Mhm.
Bo Alan chce się bić z nim w piąstkówkach w M M A. No a ta walka trwałaby, mówię, trzydzieści sekund, może minutę, no nie dłużej. No rozniósłby go po prostu, nie?
Mhm.
Tam już by nie było tak sytuacji, że Alan może sobie po, po liczeniu dziesięć sekund odpocząć, stać, tylko tam jakby się przewrócił, to już by po prostu został na ziemi, bo by go Denis dobił, więc ta walka nie ma sensu, nie?
Czyli mógł, czyli mogłoby się to po prostu źle skończyć dla Alana.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale ma pan doświadczenie w walkach ulicznych, więc to chyba bardzo dużo panu pomoże w oktagonie.
No, jak to się teraz na internecie mówi, coś nie coś potrafię.
<laughs> Tak, pamiętam ten film. Walczy pan o, w sensie na takich walkach ulicznych ile lat?
Nie, no to, to sytuacje uliczne się zdarzają czasem, to nie to, że ileś lat się walczy, nie?
Mhm.
Zdarzają się, zdarzały, no i pewnie będą się zdarzać, bo tak to wygląda w życiu, nie?
Mhm. Czyli pan raczej jest taką osobą, która ma skłonność do unoszenia się? Czy to raczej tak, jeżeli ktoś pana zaczepi, sam z siebie pan nie wdaje się w żadne konflikty?
Ciężko mi powiedzieć, to sytuacje życiowe różne są, nie? Także no, nie wiemy, co nas czeka i w każdej chwili może być coś się wydarzyć, nie? Ale no, no są różne sytuacje, nie? Także
Mhm. E, a na co dzień czym się pan zajmuje?
trenuję, mam firmę, także żyję sobie, mam jeszcze małą córeczkę, sześć lat, także Denis ma siostrę,
O, to ciekawie.
o której mało kto wie, no ale, ale ma i, i tyle.
No to będą razem e, miały kontakt, w sensie będą mogły się razem bawić.
Tak, bawią się razem, tak, jedna ma sześć, druga cztery, także ma starszą o dwa lata ciocię, także ładnie, ładnie się dogadują, będą razem dorastać.
Mhm. No to będą, będzie miała groźnego tatę. Jak będzie dorastała, to jednak córka to taki obowiązek i zmartwienie dużo większe niż y, jeśli ma się syna.
No, no tak, no córkę trzeba dbać bardziej niż o syna, syn sobie poradzi, a córkę jednak trzeba tą opieką większą obdarzyć, także no lipę będą mieli ci, co będą chcieli, Tam broić z córką.
Tak, ja właśnie rozmawiałam e, z pana synem o tym, że będą mia- będzie miała, że ma nie tylko e, ojca, którego strach się bać, ale też dziadka, który będzie w pełni formie, nawet za kilka lat.
No tego nie wiemy, nie? Zobaczymy, czas pokaże, nie?
Mhm. E, u- co uważa pan za swoje najmocniejsze atuty w walce?
Co? Nie wiem, no nie będę zdradzał, nie? Może Alan ogląda? Zobacz.
Może z- zaskoczy się.
Dokładnie, zobaczy w klatce.
Mhm. E, czy uważa go raczej pan za takiego przeciwnika, który ma jakieś szanse, czy pan sądzi, że m, zwycięstwo jest, może będziemy na ty, że twoje zwy- zwycięstwo jest stuprocentowe?
Nigdy nie ma zwycięstwa stuprocentowego wchodząc do klatki na piąstkówki. Także ani Alan nie zna mnie, ani ja go, nigdy się razem nie biliśmy. Także zestawimy się tam, zobaczymy. No, czasami jest szczęście, czasami jest, yy, nie wiem, ktoś ma lepszy dzień, no wyjdzie w praniu, także to trzeba zestawić, zobaczyć i jak wyjdzie, tak wyjdzie, nie?
Czyli raczej taki ma pan stos- masz stosunek neutralny. E, nie ma, nie jest tak, że jakoś szczególnie się przejmujesz e, tym, że może być tak, że przegrasz, że jakoś to się odbije wtedy na, na twojej psychice.
Nie, ja wchodzę z chłodną głową, także ja tam nic tym nie zyskuję, nic nie tracę, wchodzę, robię swoje. Yy, jestem pewny swojego, on pewnie zresztą też swojego, no, a klatka zweryfikuje, nie?
Mhm. Czy na tym zamierzasz zakończyć e, swoją przygodę, czy w przyszłości może można się spodziewać jakichś walk freakowych?
Planów żadnych nie mam, nie planowałem, w ogóle jestem tu z przypadku, także tak jak mówię, troszkę mnie tu na siłę wciśnięto przez najbliższych, ale no jestem już, no nie planuję, a co będzie, zobaczymy. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie po walce, czy powiem, że chcę, czy nie chcę, czy...
Bo może się spodoba.
Czy a może ogolę brodę i incognito chcę się, będę się, stanę się incognito, bo nie będę chciał, żeby mnie poznawali. Nie wiem, zobaczymy.
No tak, pewnie właśnie teraz pan nie będzie iko- incognito na pewno w swoim mieście, e, no bo Denisa już zaczepiają e, różne osoby czy dzieci. Może z panem być tak samo.
No, dlatego mam alternatywę, że mogę ogolić brodę, założyć czapkę i okulary nikt mnie nie pozna.
No zawsze jest to jakiś sposób.
No, okulary jeszcze nikt mnie nie pozna.
Super, to już pana nie męczę. Dziękuję bardzo za rozmowę, bo udzielił pan sporo wywiadów. <laughs>
No, dziękuję również.